Cześć, Troy. Masz dostarczyć ciasto do sklepu z cukierkami? Więc pospiesz się, nie każ Kari czekać. Powinieneś być ostrożny. Niektóre głodne łobuzy mogą próbować ukraść ci ciasto. Zitronie, nadjeżdża pociąg po torach. Lepiej się zatrzymaj. Wyglądasz złośliwie, Zitron. Co planujesz? O nie, Zitron chce ukraść tort. Superciężarówko, Troy będzie potrzebował twojej pomocy. Zitron próbuje obrabować pociąg. Uratujmy pociąg, superciężarówko. Czas na transformację. Super helikopter powstrzyma napad na pociąg. O nie, Zitron nie przestanie, dopóki nie dostanie tortu. Zitron jest już bardzo blisko. Nie martw się, Troy, pomoc jest już w drodze. Superciężarówka przybyła, aby uratować pociąg. Lepiej przestań, Zitronie. Superciężarówka nie pozwoli ci dostać tego tortu. Czy to jest pistolet na śluz? Superciężarówko, uważaj! Niezły ruch, superciężarówko.
Aha.
Auć! Superciężarówko, nic ci nie jest? Przegapiłeś pociąg, Zitronie. O nie, Zitron próbuje zagrodzić Trojowi drogę. Pospiesz się, superciężarówko, Troy cię potrzebuje. Superciężarówko, Zitron dostał tort. Musisz zabrać Zitronowi jego pistolet na śluz. Czas na użycie gadżetu. Twoja sikawka wodna położy kres atakowi śluzu. Zatrzymaj się tam, Zitronie. Uważaj, superciężarówko, Zitron znowu strzela. Superciężarówka ma właściwą obronę. Superciężarówko, musisz zniszczyć broń. Teraz!
Twój pistolet jest popsuty, Zitronie. Zitron ucieka. Sprowadźmy ciasto z powrotem. Trzymaj się, superciężarówko. Jesteś bliski złapania złodzieja. Czy rezygnujesz z pościgu, superciężarówko? Jesteś najlepszy, superciężarówko. Zmarnowałeś całą swoją energię na próżno, Zitronie. Kradzież nigdy nie popłaca. Opłaca się tylko ciężka praca. Teraz jesteś gotowy do drogi. Kari chce wiedzieć, jak poszła dostawa, Troy. To była bułka z masłem dzięki superciężarówce. Cześć, superciężarówko. Chcesz spędzić śnieżny dzień w parku? O nie, ktoś zanieczyszcza park. Kto jest odpowiedzialny za ten bałagan? Ostrożnie, superciężarówko. Nadepnięcie na śmieci może zaboleć. Jerry, wszystko w porządku? Superciężarówko, musisz zabrać Jerry'ego ze śmieci. Czas na transformację. Superśmieciarka będzie walczyć z zanieczyszczeniami. Użyj swojego odkurzacza, aby obudzić Jerry'ego. Znajdźmy łobuza, zanim ktoś inny zostanie skrzywdzony. Śmieci tworzą trop. Podążajmy nim. Superciężarówka sprząta, prowadząc śledztwo. Uważaj na swoje kroki. Lepiej posprzątajmy to błoto, zanim ktoś w nim utknie. Tu jest kolejne miejsce. O nie. Chili utknęła w błocie. Zanieczyszczający musi być odpowiedzialny za całe to błoto. Podążajmy za jego śladami.
Uh-huh.
Tu kończy się błoto. Jak znajdziesz podejrzanego? Musisz znaleźć nową ścieżkę, superciężarówko. Przykry zapach może doprowadzić cię do łobuza. Przykry zapach jest duszący. Ledwo oddychasz, Kari. Musisz wyjechać daleko stąd i złapać trochę czystego powietrza. Ten zapach jest zbyt zły. Musisz to rozwiązać tak szybko, jak to możliwe. Zapach został opanowany. Dobra robota, superciężarówko. Czy ten śluz jest na szczycie drzewa? Czy tworzy ścieżkę? Szlam zatrzymuje się tutaj. Potrzebujemy nowej wskazówki, żeby znaleźć truciciela. Czy to jajo krokomila? Niezły refleks, superciężarówko. Krokomil! Oczywiście, że to ty. O nie, toksyczne chemikalia zniszczą park. Dlatego nie powinieneś nigdy wyrzucać śmieci w nieodpowiednich miejscach. O nie, Sunny jest w niebezpieczeństwie. Superciężarówko, uratuj ją. Czas na użycie gadżetu. Supermagnes uratuje środowisko. Przyciągnijmy beczkę z ropą, zanim się rozbije. O nie, Sunny jest w niebezpieczeństwie. Pospiesz się, superciężarówko. Daj z siebie wszystko. Było blisko. Superciężarówka wciąż ma samochód do pomocy. Zanieczyszczający też cierpią z powodu szkodzenia środowisku. Jesteś aresztowany. Nie martw się, superciężarówko. Czyste środowisko to odpowiedzialność każdego z nas. Dzień dobry, superciężarówko. Co to było? Dlaczego w mieście są trzy tygrysy? Szybko, superciężarówko, zanim most pójdzie w górę. Patrzcie, tygrysy się rozdzieliły. Lepiej się transformuj.
Aha.
Oczywiście, jako helikopter możesz przelecieć nad kanałem. To właśnie tam Gary uciekł przed tygrysem. Patrzcie, tu są.
Ha.
Nie martw się, Gary, superciężarówka jest już w drodze. Superciężarówka na ratunek.
Aha.
Chyba wystraszyłeś tygrysa. <laughs> Haha. O nie, tygrys wpadł do kanału. Musisz mu pomóc. O nie, tygrys utonie. Doskonale. A teraz wyciągnijmy go z kanału. Lepiej zabierz tygrysa do lasu, gdzie będzie bezpieczny. Cóż, wygląda na to, że jeden tygrys jest bezpieczny. Zostały dwa na wolności. Zobaczmy, czy uda ci się znaleźć pozostałe dwa tygrysy. Spójrz tam! On też się ciebie boi. Superciężarówko, pomóż mu. O nie, spadł!
Hmm.
Dobra robota, superciężarówko. Udało ci się. Zabierzmy go do jego przyjaciela w lesie. Został tylko jeden tygrys.
Hmm. Mhm. Oh.
Spójrz tutaj, superciężarówko. To jest ostatni tygrys.
Hey.
Haha! Wszystkie tygrysy boją się ciebie, superciężarówko.
Mm. Oh.
On jest w tunelu. Nie chce wyjść.
Ha.
Musisz sprawić, żeby wyszedł. Ale jak?
Hmm. Ha.
Wygląda na to, że masz pomysł. Co zamierzasz z tym zrobić?
Hmm. Mhm.
Nie rozumiem. Okej, teraz rozumiem, że tygrys będzie gonił laserową kropkę.
Ha.
Co za wspaniały pomysł.
Aha.
Doskonale, udało ci się. Jesteś taki mądry, superciężarówko. A teraz nadszedł czas, by zabrać tygrysa do lasu.
Dobra robota! Znów są wszyscy razem. Żegnajcie, tygrysy! Hej, Karl! Wow, spokojnie, masz tutaj dużo ładunku. Ale dokąd jedziesz z tymi pizzami? A, żeby celebrować święto Songkran? To będzie niezła zabawa. O, chyba ktoś cię potrzebuje. Lepiej się pospiesz, Karl. Nie martw się o pizzę, zamówimy jej więcej później. O proszę, wszyscy świetnie się bawią. Ale biedny Walter nie może znaleźć swojego pistoletu na wodę. Hej, Jerry, co ty robisz? Karl, pomóż Walterowi. Hej, przestańcie lać na niego wodę. Nie widzicie, że on nie ma swojego pistoletu? Jesteś gotowy na poszukiwania, superciężarówko? Widziałeś ten pistolet przy krzakach? Nie. A może obok tej lampy? Tam też go nie ma? Masz rację, gdybyś tylko mógł zobaczyć miasto z góry.
Gotowy do startu? Znakomicie, zatem w górę! Walter, niebawem wrócimy.
Uh-huh.
Czy już go widać?
Oh.
A może tutaj? A, tam jest! Zdołasz go podnieść?
Aha.
O, to chyba kamień, nie pistolet. Masz go! Okej, wracajmy teraz do Waltera. <gasps> Pożar? Co tu się stało, Walter? Skąd się tu wziął ogień? Jerry uderzył w linię wysokiego napięcia? Superciężarówko, szybko! Jak możemy ugasić ten pożar?
Malemaya. Malimo. Malimo.
Dobry pomysł!
Uh-huh.
Dalej, superciężarówko! Gasimy ten pożar!
Better boo.
O nie, on robi się coraz większy! Nadchodzi pomoc! Dziękujemy, dzieciaczki! I tobie też, Jerry. Wow, to działa! I pożar się skończył! Brawo! No, nareszcie możemy dobrać się do tej pizzy. Superciężarówko, dziękujemy! Do zobaczenia w następnym odcinku!
Huh. Yeah, hey.
Cześć, Karl! Cześć, Walter! Czy to są bilety na Dzień Pączka? Karl, ktoś potrzebuje twojej pomocy. Lepiej ruszaj już teraz.
Uh-huh. Uh-huh.
Kari upiekła gigantycznego pączka na Dzień Pączków. Pączek stał na tym stoliku, kiedy Marley podjechał i go zrzucił.
Oh.
Teraz ten gigantyczny pączek toczy się z góry.
Zobacz, Karl, jaki on jest gigantyczny. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ktoś został uderzony.
Aha.
Doskonale, zatem ruszamy do akcji.
Ha ha.
Super ciężarówka nadjeżdża z pomocą. Gdzie jest teraz ten gigantyczny pączek?
Huh?
O nie, super ciężarówko, on przyspiesza. Zdołasz go powstrzymać?
Naha.
O nie, zobacz, ile tu jeździ samochodów. To jest niebezpieczne. Zobacz, kto tam jest. Tam jest dwójka dzieciaczków na dole tego wzgórza.
Mahakaba. Balaba. Balaba. Ha Ha.
Będziesz się transformował?
Ha. Aha.
Jesteś super monster truckiem? Ale klawo! Zobacz, to posypka z pączka, czyli ślady.
Hmm.
Świetna robota, Super Monster Trucku, ale wciąż mamy jeszcze jeden problem.
Ah, Yamanoa. Barabara.
Jak wtoczymy tego gigantycznego pączka z powrotem na górkę?
Hey, hey. Mm-hmm. Mm-hmm. Huh.
Haha, zobaczymy, jak ci pójdzie.
Oh.
Diddy boo.
Udało ci się! Świetna robota! Gratuluję, Kerry. Twój gigantyczny pączek zdobył pierwszą nagrodę. Podzielisz się nim ze swoimi przyjaciółmi? W podziękowaniu za twoją pomoc, superciężarówko, Kerry będzie ci piekła pączki cały rok. Oczywiście pączki normalnych rozmiarów. Smacznego, moi przyjaciele!